Cześć, tutaj Ewa z kanału Soul GPS, witajcie. W dzisiejszym odcinku naszym tematem jest, jak narcystyczny partner lub partnerka przemienia Cię w swoją idealną zdobycz. Będę omawiać kroki, jakie podejmuje narcyz, aby stopniowo zniszczyć Twoje granice i system obronny oraz wykorzystać Twoje słabości i zmienić się w osobę, którą może kontrolować, bo o to tutaj chodzi. Mówimy tutaj o początkach takiego związku, o momencie, kiedy następuje przemiana między stadiem idealizacji i dewaluacji. O tym więcej za chwilę. Wszystko zaczyna się od tworzenia zamętu, wywołania zamieszania i powodowania emocjonalnych wstrząsów. Wszystko to zagraża stabilności relacji. Tym relacjom generalnie jest brak stabilności, ale na początku wydają się stabilne. W zdrowym związku, żeby tak te dwa porównać ze sobą, istnieje pewna stabilność. Wręcz ona powinna być silna, powinna tworzyć silny fundament. Na przykład ludzie mają tendencję do nagradzania pozytywnego zachowania również innymi pozytywnymi zachowaniami i wzajemnymi czynami. W ten sposób związek się może rozwijać i intymność pogłębiać. Na przykład pomagamy sobie nawzajem, dzielimy się głębokimi myślami, troskami, wyrażamy do siebie szacunek, mówimy do siebie miłe rzeczy, wyrażamy uznanie, zapraszamy partnera do wspólnego działania i robienia różnych wspólnych rzeczy. Ale aby to mogło wzrastać i się rozwijać, potrzebna jest wzajemność. Bo związek jest jak oddech. Za dużo wydechu i już po nas. Natomiast za dużo wdechu i możemy się zadławić powietrzem. Także ważna jest równowaga. Jest okej, jest to zdrowe również, żeby w związku oczekiwać, żeby oczekiwać uczciwości, uczucia, wsparcia, zwłaszcza gdy związek się dopiero rozwija. W przeciwnym razie brak będzie fundamentów, na których taki związek ma się budować. Teraz tak, w związku z narcyzem na początku, na pozór wszystko jest w porządku. Nawet występuje przedawkowanie dobroci. To jest jedna z chorągiewek ostrzegawczych. Objawia się to jako bombardowanie miłością. Na przykład doświadczasz za dużo uwagi, za dużo uczucia, czujesz się duszony, setki SMS-ów dziennie i tak dalej. Nie ma chwili bez tej osoby, zaczyna przenikać ci w twoje życie. Czujesz się idealizowana. To ten pierwszy z trzech etapów cyklu przemocy, który następuje przed dewaluacją i odrzuceniem.
On lub ona idealizują cię, podczas gdy inni są otwarcie przy was degradowani. Na przykład osoby takie jak ich byli, członkowie rodziny, tak zwani przyjaciele, facet siedzący przy stole obok i tak dalej. Nie będą się w ogóle wstrzymywać przed obgadywaniem innych i osądzaniem ich, ale ty zawsze będziesz na tym pedestale. Brak tutaj jest spójności. Wszyscy są okropni, a tylko ty jesteś wyjątkowy. Warto się nad tym zastanowić. Bardzo szybko następuje planowanie przyszłości. To jest następny z tych objawów, że wszystko jest wszystko jest w porządku na początku. Intymność się przyspiesza, planowanie przyszłości lub dokładnie udawanie przyszłości. To jest tak zwane mini wskazówki, które ci serwują dotyczące takich rzeczy jak wspólne podróże, dzieci nawet, czy małżeństwo. Nierzadko z oświadczynami w pierwszym miesiącu znajomości. A nawet zrobienie czegoś fajnego w przyszłym tygodniu. A potem nagle przerywa się ten schemat nadmiernej uwagi. To jest takie bolesne, szokujące. Nadchodzi pustka, cisza i rodzi się podejrzliwość. Wtedy ujawnia się namiastka prawdziwej natury narcyza. Teraz tak, dlaczego tak jest? Po pierwsze, utrzymywanie maski takiego idealnego partnera, który daje ci wszystko, wymaga zbyt dużej ilości energii. Wyobraź sobie, że udajesz kogoś, kim nie jesteś. I to jeszcze z inną wersją dla każdej osoby. Jak zapamiętać te wszystkie kłamstwa? Czasem narcyzi doświadczają tak zwanego załamania swej pamięci i towarzyszy temu ostry gniew, ponieważ grozi to ich odkryciem. Po drugie, podejrzewają, że ty podejrzewasz. Wtedy natychmiast zmieniają takt. Z idealnej księżniczki stajesz się obrazem ich nienawiści. Zamiast księcia i wybawcy widzą w tobie wroga. Już im nie ufasz, więc musisz być przeciwko nim. Ujrzałaś prawdziwy obraz, prawdziwe oblicze narcyza, więc trzeba cię będzie teraz zniszczyć. Pamiętam, kiedy ten moment przytrafił się mi w tym moim ostatnim związku. Pamiętam dokładnie, gdzie byłam, gdzie stałam. Pamiętam to uczucie, kiedy usłyszałam jeszcze raz historię jego przeszłości, która nie pokrywała się dokładnie z tym, co kiedyś słyszałam. I to oczywiście dlatego, że ona ciągle się zmieniała, tylko tym razem ja to właśnie wyczułam. Być może ty czujesz to też.
Lub trzeci punkt. Zderzają się z twoimi granicami, którymi gardzą. To też może spowodować ciszę z ich strony i to, że się zaczynają nagle całkowicie wycofywać ze związków, w którym już mówiono o małżeństwie. A narcyzi nienawidzą słowa nie. Żeby z nimi być, musisz być im całkowicie podporządkowana i zawsze się z nimi zgadzać. Inaczej będą doliczać ci negatywne punkty. Oni nigdy nie popuszczają. Pamiętają dokładnie, kiedy się im sprzeciwiłaś. Dlaczego oni tak robią? Dlaczego tak postępują? No, mają w środku chaos, który starają się przezwyciężyć, kontrolując wszystko na zewnątrz, tak jak na przykład innych ludzi. Ten zamet, który tworzą wokół siebie, jest odzwierciedleniem ich wnętrza. Czują nienawiść i przy tym zachwyt w stosunku do ciebie. To jest też bardzo zmącone. Jedno z drugim nie pasuje. Znowu widzimy ten brak spójności. I też nadmiernie polegają na pochwałach i aprobacie z zewnątrz, dlatego ciągle brak ich stabilności. I aby uzyskać tą aprobatę, stają się bardzo dobrzy w lśnieniu, kultywują formę takiego powierzchownego magnetyzmu, który może być atrakcyjny dla osób niewtajemniczonych. Osoba wtajemniczona to taka, która przeszła proces uzdrowienia i teraz potrafi szybko takich typów rozpoznać. Ostatecznie w ich zachowaniu brak jest zdrowego wzorca. Nie ma solidnych elementów, wartości, jak na przykład prawda czy integralność, na których można polegać czy budować długoterminowe relacje. Zamiast tego mamy niekończący się cykl idealizacji, zaniedbania, dewaluacji i odrzucenia. Niektórzy z nich świetnie grają ofiarę, odwracając kota ogonem, aby mogli obciążyć ciebie swoją odpowiedzialnością i przelać również na ciebie swoją winę. Jest to wręcz ich notoryczne zachowanie, które rodzi w ofiarach przeświadczenie, że to oni są potworami i narcyzami. Bardzo często dostają listy od ludzi, którzy właśnie z tym się zmagają. Dlatego prędzej czy później większość tych związków się rozpada. Chyba że stworzą związek z innym narcyzem. W takim przypadku dwustronna dysfunkcja może stworzyć iluzję stabilności. Także nigdy nie przejmuj się nową zdobyczą narcyza. To nie jest żadna bajka. Ta bajka w twoim umyśle to jest projekcja twoich pięknych pragnień. Ocal się i nie oglądaj żadnych zdjęć. Wtedy będzie mniej boleć. Nie wchodź na ich portale społecznościowe. To jest bardzo niebezpieczne. Chroń swój spokój, swój stan i swój umysł.
Dlatego często, kiedy najmniej się tego spodziewasz, takie osoby właśnie po takiej serii miłosnego bombardowania zwrócą się przeciwko tobie. W ostatniej chwili zmieniając plany, mówiąc coś bolesnego, przekręcając prawdę, tak aby działała przeciwko tobie, otwarcie cię okłamując, karając ciszą i tak dalej. Wiesz, jak to boli. Takie zachowanie spowoduje niepokój emocjonalny i wzbudzi strach. Także jeżeli jesteś osobą łatwo niepokojoną lub boisz się porzucenia, uderzy cię to mocno, wpędzi cię w psychiczny i emocjonalny zamęt. To jest normalne, że tak się stanie. Taka jest kolej rzeczy. I właśnie w takim stanie niestety jesteś gotowa do bycia manipulowaną. To dlatego, że umysł nie lubi zamieszania, ciało nie lubi strachu, on chce to jak najszybciej rozwiązać. Właśnie ten ból umysłu i ciała sprawi, że będziesz szukać czegokolwiek, co mogłoby ci przywrócić porządek. Jak na przykład w indukcji transu. Jest bardzo podobnie. Nagrałam dużo filmików na ten temat. Najpierw umysł w takim procesie jest zdezorientowany celowo i traci kontrolę nad rzeczywistością, a następnie chwyta cokolwiek, co sprawi, żeby poczuł się ponownie ugruntowany. Jeżeli taki seans prowadzi bardzo dobry hipnoterapeuta, to wtedy efekt może być doskonały. W ten sposób eliminujemy negatywne wierzenia, które w sobie nosimy i możemy zacząć myśleć inaczej, ponieważ ta nowa sugestia, którą taki terapeuta przedstawia, będzie miała charakter rzeczywisty, prawdziwy i pozytywny. Jeżeli jesteś właśnie w takiej sytuacji, kiedy następuje ta zmiana, mądrze jest tutaj nie reagować, lecz raczej przetworzyć swoją reakcję prywatnie, żeby znaleźć najpierw równowagę wewnątrz, z dala od obecności manipulatora lub osoby, którą możesz podejrzewać na razie jako manipulatora. Jeszcze możesz nie być pewny, kim ta osoba jest. Wtedy warto jest zadzwonić do znajomego czy znajomej, siostry, brata, porozmawiać z kimś zaufanym, żeby w jakiś sposób rozładować tą energię. Może nawet pójść na szybki spacer, przebiec się, spocić, to bardzo pomaga. Tylko że niestety większość z nas tego nie robi, <laughs> szczególnie na tym wczesnym etapie. Zamiast tego wracamy do oprawcy i rozpoczynamy rozmowy pokojowe. Robimy to najczęściej przedwcześnie. Ja to też zrobiłam. <laughs> Ostatnio już staram się tego nie robić, tylko rozwiązywać sprawy bardzo na spokojnie i nie wdawać się w jakiekolwiek manipulacje.
Właśnie tego narcyz chce. Chce, żebyś była w takim rozładowanym nastroju. I w tym tkwi niebezpieczeństwo, ponieważ w tym rozregulowanym stanie, szczególnie jeśli nie lubisz konfliktu, będziesz miała skłonności do zgadzania się na każde warunki, przepraszać za coś, czego nie zrobiłaś, tylko po to, aby konflikt i okropne uczucie jak najszybciej zniknęło. I to daje narcyzom moc, ponieważ wiedzą, że nie chcesz się tak czuć i zrobisz wszystko, aby było lepiej. I w ten sposób cię testują. Widzą, jak wiele mogą od ciebie dostać, jak mocno powinni pchnąć, zanim się złamiesz. Taki związek z czasem systematycznie pozbawi cię tożsamości i sprawi, że będziesz całkowicie podporządkowany. A jeżeli uważasz, że to sprawi, że twój partner lub partnerka będzie szczęśliwy z tego powodu i wróci do swojej wcześniejszej wersji, czyli siebie z etapu miłosnego bombardowania, wie, że tak wcale nie jest. Ponieważ gdy tylko będą cię mieć w swojej garści, stracą szacunek dla ciebie, ponieważ w głębi duszy wiedzą, że cię oszukali i że kupiłeś ich kłamstwo. Szanują tylko tych, jeżeli kogokolwiek, którzy są wystarczająco silni, aby oprzeć się swoim grom. Ale to zwykle oznacza koniec związku. Teraz tak, kluczowa część tego nagrania. Jak się uodpornić na tą podstępną manipulację. Pierwszy krok. Poznaj siebie. Poczuj się głęboko. Kiedy czujesz, że coś jest nie tak, prawdopodobnie tak jest, ale daj sobie moment, żeby ochłonąć, żeby rzeczy przemyśleć. Jeżeli tak jest notorycznie, to nie jest okej, ponieważ nie poczułbyś tego w zdrowym związku. Oczywiście w każdych relacjach istnieją konflikty i nieporozumienia, ale najczęściej szybko się wyjaśniają. Nie nakładają się, nie nawarstwiają się na siebie, ani nie mają na celu zniszczenia drugiej osoby. Krok numer 2. Naucz się stawiać granice. Zwolnij, zatrzymaj się. Znajdź czas dla siebie. Przełam schemat. Nie musisz się na wszystko naraz zgadzać. Pomału. Krok 3. Przedstaw swoje własne warunki traktatu. Będziesz musiała być tutaj bardzo silna i przezwyciężyć lęk przed porzuceniem. Musisz położyć wszystko na linii. Osoba musi wiedzieć, że poważnie podchodzisz do tego. Nie musisz nawet tego mówić. Czasami wystarczy, że tak naprawdę czujesz, bo druga osoba jest w stanie to wyczuć. A jeśli nie dojdziesz do porozumienia, w którym szanują twoją stronę umowy, muszą wiedzieć, że jesteś w stanie odejść. Teraz tak, na czym polega to dochodzenie do porozumienia? Polega na tym, że każda strona przedstawia swoje oczekiwania i swoje potrzeby.
I musi to zrozumieć. Podejmuje kroki, żeby wysłuchać tą drugą osobę. Nie musi do końca się z tym zgodzić. Na tym polega negocjacja, na tym polegają rozmowy w związkach. Ale przynajmniej musimy siebie wysłuchać. I tutaj mam dla Was przykłady. Na przykład, jeżeli ta druga osoba jest agresywna, kiedy Ty jesteś pomocna, cofnij swoją pomoc, dopóki nie potraktują Cię z szacunkiem. Musisz dokładnie określić swoje oczekiwania. Jeżeli partner nie szanuje Twojego ciała, przestań być z nim fizycznie intymna. Jeśli starszy rodzic nie okazuje Ci szacunku, przestań go odwiedzać. Musimy naszym zachowaniem pokazać, gdzie są nasze granice. Krok numer 4. Jeżeli umowa jest zerwana, czyli dochodzimy do jakiegoś porozumienia, ale później znowu jest powtórka z rozrywki, odchodzisz, kropka. W przeciwnym razie nic się nie zmieni. Nie tylko w tym związku, ale również w Twoim życiu. Jeżeli tak właśnie jest i widzisz, że zmiana jest mało prawdopodobna, teraz przynajmniej wiesz, z kim masz do czynienia. Lepiej jest być samym, niż poniżanym i okradanym z Twojej godności. U mnie minęło już 3 lata, odkąd odeszłam od bardzo, bardzo okrutnego związku. Bałam się tego odejścia, bałam się tego, co nastąpi potem, ale muszę Wam teraz powiedzieć z perspektywy czasu. Oczywiście wiele się w moim życiu od tego czasu zmieniło, bardzo dużo pozytywów, ale ta podróż, przez którą przeszłam rok po odejściu, była jedną z cenniejszych przeżyć w moim życiu. Do tej pory tam wracam i czerpię z tego nauki. Także czasami boimy się czegoś, co jest dla nas naprawdę dobre, ale to już jest coś, to już jest decyzja, którą Ty sam będziesz musiał podjąć. Mam nadzieję, że filmik był pomocny. Czekam na Wasze komentarze i życzę spokojnego dnia, wieczoru lub nocy. Pozdrawiam bardzo. Pa, pa.